Witam. Dziś powiemy, jak uczyć się z podręcznika do historii na przykładzie wydawnictw Nowa Era, WSIP i GWO. Zaczynamy od wczoraj i dziś. Nowa Era. Ucząc się z podręcznika, który jest najważniejszym źródłem wiedzy w przygotowaniu np. do sprawdzianu bądź testu, gdyż to właśnie w podręczniku zawarte są wszystkie informacje, których to nauczyciel może wymagać. Bardzo często też nauczyciel korzysta z gotowych sprawdzianów bądź testu, które dostarczane są razem z podręcznikiem przez tego samego wydawcę, a więc oparte są tak naprawdę o podręcznik, a więc warto jest naprawdę korzystać w przygotowaniu do sprawdzianu właśnie z podręcznika. Zaczynamy od rzeczy, które w podręczniku oznaczone są wytłuszczonym drukiem. Są to ważne informacje, które mogą zawierać albo jakieś ważne postacie, albo jakieś ważne pojęcia, definicje, ważne odniesienia do konkretnych wydarzeń historycznych bądź zjawisk historycznych. Zwracamy uwagę na wszelkiego rodzaju pojawiające się na marginesach oznaczenia w stylu ciekawostka. Zwracamy uwagę na postacie, które się pojawiają też bardzo często razem z portretami. Dalej zwracamy uwagę na pojęcia, które też są wyjaśniane na marginesach. Tutaj akurat mamy tubylca. Te pojęcia bardzo często pojawiają się od razu z wyjaśnieniem, a więc od razu możemy sobie to gdzieś wynotować bądź starać się to zapamiętać. Bardzo często też wykorzystywane są w różnego rodzaju testach bądź sprawdzianach ciągi przyczynowo-skutkowe, które też w podręczniku pojawiają się praktycznie podane na tacy. A więc przyczyna, wydarzenie, skutek w odniesieniu do danego wydarzenia historycznego, tutaj na przykładzie wyprawy Kolumba. Zwracamy też uwagę na osie czasu i oznaczone na nich daty wydarzeń oraz opisy tych wydarzeń. Dalej mamy w podręczniku Nowej Ery zamieszczone różne infografiki, na których też zamieszczane są pojęcia. Tutaj akurat mamy kompas, mamy astrolabium, a więc będą to różnego rodzaju bądź jakieś przyrządy, bądź jakieś narzędzia, które wykorzystywane były w historii. Mamy tutaj też akurat statek Kolumba razem z objaśnieniami, a więc na te infografiki też zwracamy uwagę. Dalej w podręczniku pojawiają się oczywiście również mapy, to również jest istotne. Zwracamy uwagę na to, co zawiera dana mapa, zwracamy uwagę na legendę, czyli co opisuje dana mapa, co jest na niej zaznaczone.
Te mapy również mogą się pojawiać na sprawdzianach. Bardzo często 1 do 1, czyli ujrzymy dokładnie taką samą mapę albo bardzo podobną mapę do takiej, jakiej mieliśmy w podręczniku i może na przykład pojawić się pytanie w stylu oznaczenia, do kogo należała na przykład wyprawa oznaczona akurat na danej mapie konkretną linią, tak? Bazując tutaj jako przykład na wielkich odkryciach geograficznych. Na koniec każdego tematu w podręczniku mamy podsumowanie tematu. To również jest istotne, ponieważ mamy tutaj zestawienie najważniejszych informacji, a więc tu warto sobie też na to zwrócić uwagę i też gdzieś starać się te informacje tutaj zapamiętać bądź wynotować. Na koniec każdego działu w podręczniku mamy podsumowanie z różnego rodzaju poleceniami. Ono pomoże też przygotować się do sprawdzianu, pomoże Wam na przykład sprawdzić wiedzę, którą zdobyliście, czy na przykład wiecie już wszystko, czy może coś trzeba jeszcze dopracować. Ale też bardzo często nauczyciele wykorzystują te podsumowania, wykorzystują te polecenia. Niekiedy podobne też polecenia można znaleźć na sprawdzianach takich dostarczanych przez wydawnictwa, więc na te podsumowania też warto sobie zwrócić uwagę. Dalej mamy historię z wydawnictwa WSIP. Tutaj układ odmienny, lecz tak naprawdę bardzo podobny. Pojawiają się pojęcia oznaczone gdzieś na marginesach, w jakimś wyróżnieniu, tutaj akurat na niebieskim tle. Pojęcia od razu z wyjaśnieniami. Podobnie jak w Nowej Erze mamy najważniejsze informacje oznaczane wytłuszczonym drukiem. Mamy także postacie historyczne razem z portretami. Warto na to zwrócić uwagę. Dalej mamy tutaj też ramkę warto wiedzieć, a więc też można się z tym zapoznać, aczkolwiek to już będą takie bardziej ciekawostki historyczne, ale one również mogą gdzieś tam się na sprawdzianie przewinąć. Dalej zwracamy uwagę na mapy, to co już też mówiłem w Nowej Erze. Zwracamy też uwagę na wszelkiego rodzaju ilustracje, różnego rodzaju budynków, dzieł sztuki. One bardzo często pojawiają się na sprawdzianach. Na przykład mamy ukazane jakieś konkretne dzieło sztuki, konkretny budynek i mamy na przykład na podstawie tej ilustracji wskazać, co to jest. A więc zwracamy uwagę na takie rzeczy. Tutaj akurat na koniec tematu mamy sekcję Zapamiętaj, a więc podobnie do Nowej Ery mamy zestawienie najważniejszych informacji. Warto to również sobie zapamiętać.
Podobnie jak w Nowej Erze pojawiają się różnego rodzaju infografiki. Tutaj akurat w odniesieniu do obrad Sejmu mamy króla, dwie izby, Senat, Izba Poselska z wyjaśnieniem roli senatorów, posłów, a więc warto też na te wszelkiego rodzaju rzeczy, które pojawiają się w podręczniku, po prostu zwracać uwagę. I ostatni podręcznik, Podróże w czasie z wydawnictwa GWO. Tutaj bardzo podobnie, a więc mamy oś czasu, która nam się pojawia, mamy zestawienie najważniejszych dat i wydarzeń, mamy najważniejsze pojęcia, które pojawiają się w danym temacie, oznaczone gdzieś na marginesie, wyciągnięte razem z objaśnieniami. Mamy postacie historyczne, które pojawiają się razem z portretem. Mamy też najważniejsze informacje podane wytłuszczonym drukiem. I podobnie jak w poprzednich podręcznikach mamy również mapy. Tak jak mówiłem wcześniej, zwracamy uwagę na to, co jest na tej mapie, jaka jest legenda, czyli co dana mapa po prostu ukazuje. Podobnie jak w poprzednich podręcznikach mamy infografiki. Tutaj akurat stolice państwa Azteków, razem z objaśnieniami różnych budynków tutaj przedstawionych na tej infografice. A więc mam na przykład główną świątynię oznaczoną jedyneczką. Warto po prostu się z tym zapoznać, gdyż takie rzeczy mogą zostać wyciągnięte właśnie na sprawdzian. Podobnie do nowej ery mamy przedstawione skutki wielkich odkryć geograficznych, z tą różnicą, że te skutki są rozbite dla Europy, dla innych kontynentów i jest to opisane w sposób bardziej szczegółowy. Zwracamy uwagę na to, co najważniejsze, znajdujące się na koniec każdego tematu, a więc to jest również takie zestawienie najważniejszych, najbardziej przydatnych informacji. Tak naprawdę zapoznanie się z sekcjami w podręczniku, z tego podsumowania, czy to co najważniejsze, warto zapamiętać, daje nam gwarancję jakiejś już pozytywnej oceny uzyskanej na sprawdzianie, a zapoznanie się tak naprawdę z całym podręcznikiem, prześledzenie każdego tematu gwarantuje nam tak naprawdę ocenę bardzo dobrą bądź wzorową. Podsumowując informacje, ujednolicając tak naprawdę niezależnie od wydawnictwa, pracując z podręcznikiem zwracamy uwagę na mapy, infografiki, portrety i opisy postaci, treści zapisane pogrubioną czcionką, Różnego rodzaju ciągi, przyczyna, wydarzenie, skutek, daty i osie czasu, pojęcia i definicje, które bardzo często są w jakiś sposób wyróżnione, pojawiają się na marginesach, otoczone jakąś ramką bądź odmiennym kolorem. Treści wyróżnione, tak jak powiedziałem, na przykład w ramkach, wszelkiego rodzaju podsumowania, zestawienia warto wiedzieć albo warto zapamiętać oraz wszelkiego rodzaju ilustracje, na przykład budynki bądź też jakieś ilustracje sytuacyjne, na przykład przedstawiające konkretne grupy społeczne, warstwy społeczne, czy cokolwiek w tym rodzaju. Dziękuję za uwagę i powodzenia. Jeśli podobał się filmik, zostaw łapkę w górę, daj suba i do usłyszenia.